Cześć, ja jestem Iris, jestem z takiej grupy kreatywnej Lans Macabre i będę chciała Wam opowiedzieć o drzwiach na sesji, które powinny być zamknięte. I teraz nie mówimy o tym, że jak gramy, to zamykamy drzwi, żeby nikt tam nie wchodził, nie przeszkadzał, co też jest istotne. Ja Wam chciałam przedstawić taką metaforę. Krótko powiem, skąd ona się wzięła. Jest coś takiego, taka akcja w sierpniu, jak RPG a Day, RPG a Day, czy jakkolwiek chcemy to nazwać. Także pojawiają się codziennie jakieś hasła, do których można dopisać swoją interpretację RPG-ową. Jest to taka akcja ogólnoświatowa, kiedy RPG-owcy się dzielą swoimi doświadczeniami. W tym roku ona była o tyle zabawna, że tak jak zazwyczaj są to pytania. Twoja pierwsza sesja, co najbardziej lubisz w RPG-ach, tego typu rzeczy. Tutaj były tylko słowa, które trzeba było zinterpretować w dowolny sposób. No i ja wzięłam udział w tej zabawie i codziennie pisałam taki krótki tekst o tym słowie, które się pojawiało. I pojawiło się słowo drzwi. I to był moment, w którym przez chwilę miałam taką pustkę w spojrzeniu drzwi. Co ja mogę o drzwiach na sesji powiedzieć? I potem wymyśliłam metaforę. I ona mi się bardzo spodobała, więc będę chciała się z wami podzielić tą metaforą. A wy mi powiecie, czy ona tylko mi się wydaje, że ma sens, czy też jakiś sens w niej widzicie. Otóż gracze na sesji powinni znajdować się w zamkniętym pomieszczeniu. To znaczy jest jakiś problem, bez rozwiązania którego fabuła nie będzie iść do przodu. Zauważcie, że mówię o graczach, nie mówimy o postaciach w tym momencie, nie mówię o projektowaniu lochów, mówię o konstrukcjach fabularnych. To znaczy, jeśli chcemy, żeby na sesji coś się działo, no to musi być jakiś problem, który stawiamy przed graczami. Czyli to nasze metaforyczne, zamknięte pomieszczenie. W zależności od tego, jaka to jest sesja, jaka to jest konwencja, kim gramy, w jakim świecie, te problemy mogą być rozmaite. Jeśli będzie to sesja śledcza, no to naszym problemem jest to, że mamy ciało i musimy dowiedzieć się, kto zabił. Jeśli jest to sesja o emocjach, to jest to jakiś nasz personalny wątek, coś złego dzieje się osobie, która jest dla nas bliska, chcemy jej pomóc. Jeśli jest to sesja o poszukiwaniu przygód, no to ktoś robi krzywdę mieszkańcom tej wioski, albo gdzieś tam jest smok, którego trzeba zabić i idziemy i tam zabijamy tego smoka. Jaki to jest problem, nie jest istotne. Istotne jest to, że pomieszczenie, które jest zamknięte, nie może być zamknięte tak po prostu. Musimy mieć w nim Szereg drzwi. To znaczy są jakieś sposoby na wyjście z tego pomieszczenia, z tego problemu, które pokazujemy naszym graczom. To nie może być jeden sposób. To nie jest tak, że mamy problem, ale w sumie fabuła sugeruje nam, że jeśli zrobimy X, to wtedy okaże się, że tego problemu już nie ma. Tak, to muszą być różne sposoby rozwiązań. Wracając do sesji śledczej, jeśli mamy to ciało, no to musimy mieć jakichś podejrzanych. Nie jednego podejrzanego, bo wtedy jest to trochę zbyt liniowe, tylko mamy kilka opcji, którymi możemy się zająć i spróbować eksplorować te sposoby wyjścia z naszego problemu. Ale te drzwi, jak spoiluję temat sesji, znaczy prelekcji, te drzwi są zamknięte. To znaczy, że rozwiązania, które proponujemy naszym graczom, nie są od razu do zaimplementowania. One stanowią dla nas jakieś wyzwanie. Musimy zastanowić się, jak do nich podejść. To może być kwestia przekonania do czegoś NPC-a, zebrania dowodów, pokonania kogoś w walce, znalezienia odpowiednich przedmiotów, żeby zrobić coś dalej, wykminienia, komu warto zaufać, a komu nie. To są różne sposoby na to, żeby pójść w tym kierunku fabuły, który my jako gracze wybieramy. Dlaczego są zamknięte? Dlatego, że gramy w gry fabularne między innymi po to, żeby mieć jakieś wyzwania i żeby coś tam się działo, żeby wzbudzało to w nas emocje. Gdybyśmy tylko wybierali, co robimy i nie byłoby to dla nas trudne, dla naszych postaci, no to tych emocji nie mamy. Ale nie wystarczy, że te drzwi tam są i są zamknięte przed nami. Z tych drzwi jeszcze powinny wydobywać się jakieś dźwięki. Na przykład brzdęk. Co znaczą te dźwięki? To znaczy, że mamy jakieś wskazówki, które mówią nam, co dana opcja, którą przedstawiamy naszym graczom, może oznaczać. Czy to będzie niebezpieczne, czy warto zaufać tej osobie, czy warto coś zrobić. To nie może być tak, że gracze ruszają się po omacku i nie wiedzą, co zrobić i nie wiedzą, jaka jest potencjalna stawka. Jeśli na przykład mają do wyboru dwóch NPC-ów i muszą któremuś z nich zaufać, to nie powinno być to po prostu 50 na 50. No słuchajcie, no jest gość, który mówi idźcie w prawo i gość, który mówi idźcie w lewo. Nie wiem, sami wybierzcie. W tym momencie ten wybór tak naprawdę nie ma żadnej wagi, bo nie mamy na czym go bazować. Więc te dziwne dźwięki, które dochodzą zza drzwi, to są nasze wskazówki od mistrza gry, od świata, które wprowadzamy w historię, które sprawiają, że my jako gracze jesteśmy w stanie jakoś się odnieść do tego problemu.
W konkretnym przykładzie, na przykład w sesji, którą ostatnio grałam, mieliśmy do wyboru, żeby zaufać grupie powiedzmy, rzecznych piratów albo kapłanowi Wereny. Jeden i drugi NPC, znaczy grupa NPC-ów i NPC, dawali jakiś sposób rozwiązania naszego problemu. Od nas zależało, komu chcemy zaufać. No i wiedzieliśmy na przykład o tym kapłanie, że jest sprawiedliwy, warto z nim rozmawiać, wielu osobom pomógł, ale z drugiej strony jest też surowy i nie pozwala, żeby komukolwiek coś złego uszło na sucho, a my mieliśmy swoje za uszami. Więc wiedzieliśmy, że jeśli z nim szczerze porozmawiamy, to jest szansa, że będzie miał nam to za złe i nie przymknie oka na to, co zrobiliśmy. Z drugiej strony wiedzieliśmy, że ci rzeczni piraci mają powód, żeby nienawidzić osoby, na której chcieliśmy się zemścić i w sumie podobną do nas motywację, ale są okrutnymi ludźmi, którzy są, jakby ich zachowania są trudne do przewidzenia, więc wejście z nimi w sojusz jest w jakiś sposób ryzykowne. I teraz to jest właśnie sprawa z tymi dźwiękami, to znaczy my jako gracze możemy zobaczyć tylko odrobinę przez te dziurki od klucza, odrobinę tylko wysłyszeć. Wiemy, czego się możemy mniej więcej spodziewać, ale wiemy też, że nie wiemy wszystkiego. No bo jednak, żeby było ryzyko i żeby była stawka, to potrzebujemy na sesji jakiegoś elementu niewiedzy. Jeśli byłoby na nas jasne, zbieramy informacje i wiemy, okej, to rozwiązanie jest dobre, to rozwiązanie jest gorsze, a to rozwiązanie jest złe. No to wybieramy dobre i nie ma ryzyka. Jeśli chcemy, żeby było ryzyko, no to wiadomo, że musimy zostawić jakąś część niejasną. Ale też nie chcemy zrobić tak, żeby nasi gracze zostali oszukani, czy poczuli się oszukani. W momencie, kiedy oni wiedzą, że tam za drzwiami są jakieś rzeczy, że mają tylko część informacji, że fragment tej historii jest gdzieś tam ukryty, no to świadomie podejmują to ryzyko. I wiedzą, że podejmując decyzję, ryzykują jakieś konsekwencje i że te konsekwencje się wydarzą, no jak już przejdziemy dalej do tego, co wybrali. Tu jest ważna sprawa, że trzeba znać swoich graczy, dogadać z nimi preferencje, bo są tacy gracze, którzy lubią być postawieni w sytuacji rodem z greckiego dramatu. Wiecie, możemy wybrać źle, albo gorzej, albo wręcz tragicznie. Ja na przykład należę do takich graczy.
Całkiem lubię sesję, kiedy moja postać może skończyć na kilka różnych złych sposobów, ale tak naprawdę nie ma dobrej drogi wyjścia. Nie mówię, że zawsze, ale to nie jest coś, co popsuje mi zabawę z gry. Są tacy gracze, którzy by się poczuli wtedy absolutnie oszukani, którzy oczekują tego, że jeśli mają różne opcje, to że któraś z nich prowadzi do happy endu, a któraś z nich na przykład do tragedii. I w tym momencie wiedzą, że no, od ich wyboru zależy nie tylko to, jak się potoczy sytuacja bohatera, ale też to, czy wygra, czy przegra. Tak jakby nie lubię tego sformułowania, no bo w RPG-ach nie powinniśmy mieć wygranych i przegranych, przynajmniej z mojej perspektywy nie da się wygrać sesji, ale można mieć na koniec historii poczucie satysfakcji albo poczucie, że to wszystko nie miało sensu i w sumie czuję się oszukany i to nie jest coś, czego chcemy. Więc to, jakie mamy wybory i co tam kryje się za tymi drzwiami, dostosowujemy do naszych graczy. Ale nawet jeśli gramy sesję czysto pulpową i wymyślamy, że chcemy zagrać radosną przygodę, w której nic złego nie może się wydarzyć, to co dobrego się wydarzy z naszymi postaciami, tak jakie będą się dziać konsekwencje fabularne, nawet jeśli są pozytywne, też powinny być dla graczy niejasne i powinny być tym fajnym zaskoczeniem po przejściu przez fabularne drzwi. No i teraz kolejna sprawa, która jest potrzebna, żebyśmy do tych dalszych części fabuły przeszli, no to oferujemy jakieś sposoby rozwiązania naszych problemów. Jeśli naszym problemem jest nawiedzony dom, z którego trzeba wygnać ducha, no to nasi gracze powinni mieć jakieś różne sposoby na to, żeby sobie z tym duchem poradzić. One powinny być w jakiś sposób zasugerowane. Nie powiedziane wprost, jest tylko jeden sposób, to już umówiliśmy, ale też nie tak, że gracze nie mają żadnego oparcia w rzeczywistości sesji i nie wiedzą kompletnie, na co się złapać. Dajemy im możliwe, możecie użyć klucza, ale jest tam też wytrych. Ale właściwie jakby przykopać te drzwi, to one chyba się otworzą, jeśli zrobicie to wystarczająco mocno. Oni mają jakieś opcje, które świat im oferuje, ale my sobie zostawiamy też, chyba nie wyszło najlepiej, możliwość na to, że gracze mogą chcieć wymyślić coś absolutnie innego, na przykład wysadzić te drzwi. Bo jest szansa, że żaden z naszych pomysłów, ani klucz, ani wytrych do nich nie trafi. Albo im się nie będzie podobać, albo nie zaufają tym pomysłom, albo po prostu wpadną na coś, na co my nie wpadliśmy. I to jest bardzo trudny moment dla mistrza gry, kiedy on ma ten pięknie wycyzelowany kluczyk, który sobie tam ukrył. I ma ten wytrych, który tak malowniczo wystaje z tego stogu siana, także nic tylko go złapać i użyć. No i mamy takie, no przecież nie da się tego nie zauważyć, masz te dwie opcje. No a gracze mówią, to my robimy podkop.
I to jest bardzo ważny moment, kiedy my robimy super, robicie podkop, to w takim razie rozgrywamy to, jak robicie ten podkop i wywalamy ten klucz, wywalamy ten wytrych i wszystkie nasze inne pomysły. O ile ten podkop, czy teleportacja, czy wysadzenie drzwi, czy cokolwiek gracze wymyślą, będzie się trzymało konwencji, na którą się umówiliśmy i jakiejś tam spójności na sesji. Czyli jeśli się dobrze komunikujemy z graczami, wiemy co gramy, to wszystkie pomysły, które rzucą na sesję, nawet bardzo nieprawdopodobne czasami, mogą tylko tą fabułę polepszyć i poprowadzić do przodu. Bo nawet w realistycznych sesjach zdarzają się rzeczy typu szansa 1 na milion. Tak? I czasami to, że wymyślimy jako gracze ten jeden sposób i akurat nam się uda zaskoczyć wszystkich i wygrać w jakiś epicki sposób, jest tym, co nam tą satysfakcję na koniec daje. Więc jeśli ktoś wymyślił ten super podkop, to dajmy mu satysfakcję na to, żeby się przekopał tam za te drzwi i żeby nie musiał wykorzystywać tego, co my sobie wymyśliliśmy. Bo to nie sposób... Ja widziałam tą rękę, zaraz będę...
Właśnie nie wiem, czy mogę się włączyć, czy...
Zaraz będę chciała z wami podyskutować, tylko dokończyć jakby samą wizję, bo już dochodzimy do końcówki. To znaczy, niezależnie od tego, jak przechodzimy przez tą ścianę, które drzwi wybieramy, czy je otwieramy srebrnym kluczykiem, czy wysadzamy ładunkami wybuchowymi, to, co jest bardzo istotne, to to, żeby tam za nimi było coś ciekawego. Żeby to, co my wymyślamy dalej, było dla graczy satysfakcjonujące i żebyśmy my też mieli poczucie, że to nie te drzwi tylko i wyłącznie są całą fanem z sesji, nie tylko doprowadzenie do tego momentu finału, kiedy jest jakaś decyzja i gracze robią X, jest fajne, tylko to, co jest później, konsekwencje, sposób tego, jak świat na to zareaguje, to, co się stanie z ich postaciami, to jak się zmienią, to jak się zmieni sytuacja dookoła nich, to też powinno być ciekawe, fajne i to powinno być nagrodą za to, że się namęczyli z wychodzeniem z tego zamkniętego pomieszczenia. I zanim przejdziemy do rozmowy, chcę powiedzieć jedną rzecz, że moim zdaniem w ten sposób można myśleć i o pojedynczej scenie, i o całej sesji, czy o całej kampanii, w zależności od tego, jak szczegółowo podejdziemy do każdej z tych metafor. To znaczy, każda scena powinna mieć jakiś problem i różne sposoby na rozwiązanie. Na przykład scena rozmowy z NPC-em, którego chcemy do kogoś przekonać i mamy różne opcje w jaki sposób, ale też cały wątek kampanii, wygranie wojny, złapanie seryjnego mordercy, też jest tym jednym wielkim problemem, który ma różne rozwiązania i do których możemy podejść w ten sam sposób. To jest mój pomysł na metaforę zamkniętych drzwi. I teraz Zaczynając od kolegi, chciałabym usłyszeć, co na ten temat sądzicie i czy jest to w jakikolwiek sposób zrozumiałe.
Po pierwsze chciałem powiedzieć, że to, że mistrz gry zaprojektuje drzwi, nie znaczy, że gracze w ogóle się skierują w stronę drzwi. Pamiętajmy, że jest jeszcze zawsze szansa, że nastawią się na ścianę, która jest naprzeciwko tych drzwi, wysadzą ją i w tym momencie możemy się kierować w zupełnie inny punkt.
To prawda.
Ale moja interpretacja tego, co powiedziałeś. Mamy świat przedstawiony, który jest znany graczom. To jest pokój, tak? Czyli mamy na przykład Warhammera, gracze wiedzą, że w Warhammerze są niziołki, są elfy, jest Imperium, mówię wiedzą.
Mhm. Tak, jeśli patrzymy na to na tym największym poziomie, to tak.
No ale powiedzmy, że generalnie to jest świat, który jest znany graczom.
Cały świat przedstawiony jest tym pokojem. Mhm.
Nie ukrywamy go, mistrz gry jest w nim jawny. Wszyscy o nim wiedzą i to jest oczywista rzecz.
Tak jest.
I mamy jakiś nowy set, do którego możemy się dostać przez te drzwi, tak? Czyli gracze chcą ekspansji w fabule i otwierając te drzwi tak naprawdę kończą jakiś wątek i zaczynają nowy.
Mhm.
Nowe przedstawienie, nowy świat, nowe informacje, które się dzieją. <laughs> I odnoszę się do tego, że po pierwsze, jeśli mamy ten świat przedstawiony, o którym gracze wiedzą i mamy jakiś świat zamkniętych informacji, które gracze podsłuchują, próbują się do nich dostać, próbują się do nich przepchnąć i tak dalej, to to nie zawsze musi być sytuacja, w której gracze będą pchać o to, żeby wbić się do tych drzwi. Ja jestem właśnie wielkim fanem decyzji typowo dramatycznych dla graczy. Bardzo lubię, kiedy gracze wiedzą, że przegrają na samym początku i bardzo często ci gracze będą właściwie trzymać barkami się tych drzwi, żeby to, co nadchodzi, nie podeszło.
Mhm.
I jakby wiem, że to nie brzmi jak nic specjalnie odkrywczego, ale to naprawdę zmienia perspektywę.
Mhm.
Bo czasem gracze będą się bardzo, bardzo mocno opierać do tego, żeby nie przeszła dalej fabuła, bo trzymają się w świecie, w którym chcą odkryć.
Tylko w tym momencie ja bym przeshiftowała myślenie i w tym momencie naszym problemem, tak, naszym zamkniętym pudełkiem jest status quo, który gracze chcą utrzymać, a te drzwi to są różne sposoby, na jaki świat zewnętrzny może chcieć zniszczyć ich spokój i w tym momencie jakby walka z tym, co nadchodzi, jest ich problemem i sposobem przejścia przez te drzwi. Nie? W sensie nie zamykając się w metaforze, że to jest pomieszczenie i przechodzenie gdzieś dalej, tylko patrząc na to w taki bardziej abstrakcyjny sposób, jest to odwrócenie tej metafory, ale działa na dokładnie tych samych przesłankach, mam przynajmniej takie wrażenie.
Tak. W sensie odnoszę się do tego, że kiedy, bo są sesje, na których faktycznie jest drużyna, która wyrusza do Labiryntu Dauna i zabija potwora.
Mhm.
Ale jest popularny jednak motyw wprowadzenia typu sandboxowy, który polega na tym, że gracze dostają przedstawiony świat, kreują coś z niego. I mistrz gry w nich uderza tym.
No tak.
I wtedy właściwie to, co oni kreują, to jest cały czas ten sam pokój. Tak, bo oni dostali te informacje i oni do niego wrzucają te informacje.
Ale bo mam wrażenie, że po prostu trochę inaczej rozumiemy tą początkową metaforę. Mi nie chodzi o pokój jako o lokację czy o kwestię informacji na temat jakiegoś fragmentu świata, tylko na temat fabuły.
Znaczy ja rozumiem to jako set informacyjny po prostu. Mhm.
Ten pokój to jest początek naszej fabuły, coś, co sobie wypracowaliśmy wspólnie z graczami, albo im przedstawiliśmy, albo przedstawił to system, scenariusz, jakkolwiek chcemy grać.
No dobra.
Jakaś sytuacja początkowa, a drzwi to są sposoby poradzenia sobie z problemem, który na początku mamy.
Właściwie nawet poradzenie sobie, tylko funkcjonowanie.
Czyli pokój jest bardziej problemem niż samym settingiem. To jest to, co gdzieś tam na początku w tej mojej wizji jest istotne.
Znaczy przez też setting rozumiem to, że w momencie, w którym na przykład gracz zaczyna i ma swoją postać, to to też jest ten pierwszy pokój.
Mhm.
Że to w momencie, w którym jego postać już nie ma ręki, jest szalona i ma dziurawe.
To nie jego postać. To od razu powiem, o co mi chodzi. Pokojem nie jest jego postać. Jego problem jest pokojem. Jeśli gracz wymyśla sobie postać i na przykład jego problemem jest to, że zginął jego brat i on nie wie, kto go zabił, ale chciałby się dowiedzieć, ta sytuacja, w której nie wiem, kto zabił mojego brata, to jest mój pokój, w którym jestem zamknięty. I teraz, żeby przejść dalej i dowiedzieć się, mogę zrobić to, to, to albo tamto, albo wymyślić coś zupełnie innego i zrobić podkop, tak? Ale
Okej, ja zakładam, że bardziej drzwi są w tym momencie problemem de facto, no bo właściwie drzwi są czymś, co trzeba pokonać, tak?
no właśnie chodzi o to, że one są tylko sposobem na przejście do następnych pomieszczeń.
I to jest... Okej.
Czy ktoś ma jeszcze, może chciałby się odnieść do tego, co kolega mówi, albo do powrotu?
Może trochę inaczej. Ja uważam, że czasem trzeba też dać graczom po prostu trochę wolnej ręki i zapytać się, a co wy chcecie zrobić? Nie cały czas rzucać problemy graczem, tylko czasem po prostu powiedzieć graczowi, no teraz to w sumie wszystkie drzwi są otwarte, jest ich nieskończenie, co chcesz zrobić? Bo często jest tak, że sprawa w fantastyce, po prostu nic się nie dzieje przez tydzień i czarodziej sobie idzie poczytać w bibliotece.
Mhm. Tylko to w tym momencie nie jest tak naprawdę to, czym gramy na sesji.
To jest coś, co można robić, co się rzuca pomiędzy takie problemy intensywne w sesji.
Prawda?
To robić taką strukturę, gdzie jeśli przez ostatnie trzy sesje było tak, nie wiem, kogoś tam ratowali, wszystko się działo, to można zrobić jedną sesję, gdzie właściwie nie ma bezpośredniego zagrożenia, tylko jakieś cele są wyznaczone przez graczy i problemów albo są, albo nie ma.
Mhm. Mhm.
Zmniejszyć skalę tego i
No tak, tylko zakładam, że na takiej sesji też chcemy, żeby coś się działo. Chociaż jeśli na przykład ma to być nagroda za to, że bardzo długo działo się dużo intensywnych i strasznych rzeczy na sesji i teraz chcemy mieć trochę spokoju, to to może być to, co kryje się za drzwiami. To znaczy, że akurat za tymi drzwiami, tak za tym fragmentem fabuły nie ma kolejnego eskalującego zagrożenia, tylko jest chwila spokoju, regeneracji i na przykład przyjemna socjalna sesja, na której poznajemy się z innymi bohaterami graczy, rozmawiamy, dowiadujemy się więcej o swoich backgroundach i o tym, co wymyśliliśmy dla tych postaci i nie ma w tym jakiegoś nowego, dużego zagrożenia, tylko jest eksploracja. To też jest jeden ze sposobów na nagrodzenie, mówię w cudzysłowie, tak, na pokazanie czegoś ciekawego po tym, jak przeszliśmy przez nasze zagrożenie.
Znaczy ta twoja metafora jest świetna, absolutnie do mnie przemawia i naprawdę ekstra.
Dziękuję.
I tu faktycznie można wszystko w to włożyć.
To wydaje mi się, że jeśli się do niej popatrzy na nią bardzo w szeroki sposób, to jako struktura jest, przynajmniej mi otworzyła oczy na pewne rzeczy, bo najpierw pomyślałam o jednych drzwiach. No, że powinny być zamknięte, że jest jakieś wyzwanie. Potem, no tak, ale nie powinny być jedne. Gracz powinien mieć od razu świadomość, że wyborów jest wiele i tak dalej, i tak dalej, więc gdzieś tam...
Znaczy to świetnie porządkuje właśnie to jako całość i w tej całości to są te elementy, którymi można sobie żonglować. Super, naprawdę. Ekstra.
Czy ktoś jeszcze chciałby coś na ten temat powiedzieć, bo już teoretycznie powinniśmy kończyć.
Czy jest jakaś ilość drzwi, która twoim zdaniem jest optymalna? Czyli czy 3 to jest dobra ilość, czy 4, czy można
Myślę, że to zależy od sytuacji. Myślę, że jedne to jest za mało. Taka standardowa jest taka zasada trzech wskazówek, prawda, że są, jeśli chcemy na przykład, żeby śledztwo szło do przodu, no to powinniśmy dać co najmniej te trzy wskazówki, żeby przynajmniej jedną gracze jakoś znaleźli i byli w stanie iść dalej. Ale tak naprawdę to, co jest jeszcze istotne, co w sumie nie zostało tu ujęte, ale my to wszyscy przecież wiemy, my mamy władzę nad tym światem w pewien sposób, więc jak się okaże, że tych drzwi jest za mało, to my możemy dodać jakieś następne. Tak samo jak gracze mogą wymyślić podkop albo teleportację i ona się nagle pojawia w tym świecie, chociaż wcześniej o niej nie myśleliśmy. Więc ja bym zaczynała tak od tego, żeby na pewno nie było mniej niż dwie opcje, a jeśli się okaże, że te opcje są dla graczy nieinteresujące, to tam się okazuje, że są jeszcze takie małe, ukryte drzwi, a tu właściwie ściana się trochę rusza i gdzieś tam cały czas dodajemy następne pomysły na to, jak wyjść z tej sytuacji. I też słuchamy tego, co gracze mówią, bo oni bardzo często sami na to wpadną. To znaczy pójdą przyglądać się tej ścianie i mówić, no ta cegła wygląda jakoś dziwnie, może tam jest tajne przejście. Dokładnie, tam jest tajne przejście, prawda? Gdzieś ta fabuła tworzy się też przez słuchanie tego, co gracze mówią na sesji.
Przede wszystkim też...
Wydaje mi się też z kolei zbyt dużo opcji wyboru może spowodować paraliż decyzyjny.
To prawda.
To też.
Dlatego to się absolutnie zgadzam, że na początek lepiej jest dać kilka, niż, no bo jeśli nie damy żadnych opcji, jeśli zostawimy graczy po prostu na pustej równinie, gdzie nie mają ani problemu, ani motywacji, ani jakiejś sprawy do rozwiązania, to oni nie wiedzą, gdzie iść najczęściej.
Zależnie od sytuacji.
Znaczy gracz musi mieć też takie oczywiście trochę ukryte, takie pozorne poczucie sprawstwa, tak? Oczywiście to, co ty powiedziałaś, to my rządzimy tym światem, natomiast no właśnie te trzy opcje no dają poczucie sprawstwa takiej decyzyjności, tak? Więc gracz jest usatysfakcjonowany.
Ja jak najbardziej uważam, że gracz powinien mieć nawet realne poczucie sprawstwa i to jest do zrobienia, tylko jest to cały czas wspólne wypracowywanie tego. To znaczy nie jest ani tak, że tylko gracze decydują i mistrz gry nie ma nic do powiedzenia i co gracze nie wymyślą, to on zrobi tak, tak, tak właśnie tak było. Nie jest też tak, że mistrz gry sobie wymyślił właśnie ten swój srebrny kluczyk i jak go nie znajdziecie, to nigdy stąd nie wyjdziecie i już, bo to jest bardzo kiepski sposób prowadzenia gry, tylko właśnie jakiś tam balans i dialog pozwala nam wypracować to, że to jest wspólna historia, no i właśnie tą satysfakcję na koniec, nie?
Taka ciekawostka może, patrząc na mechanizm rozpisany w ten sposób, niedawno miałem okazję zobaczyć jeszcze podobne rozwiązanie, ale wybór jakby został przesunięty. To znaczy sytuacja, w której mamy tych drzwi 5, 8, 10, nie mamy problemu ze zdobyciem klucza do każdej z nich, ale one wszystkie są tylko w jedną stronę.
Mhm.
I to jest nasz wybór, w które my wejdziemy, a wiemy, że musimy wejść przynajmniej połowę, żeby w jakiś tam sposób rozwiązać problem, który jest, ale wiemy, że nie damy rady.
Aha.
Więc musimy wybrać te drzwi, które dają nam największą możliwość. Nie wiemy oczywiście, co jest dalej i jaka jest droga, ale jakby nie jest problemem wejść w te drzwi, problemem jest podjąć decyzje, które odrzucimy i do których nie wejdziemy.
Mhm.
Tak, to jest w dużym uproszczeniu, ale taki jest mechanizm kampanii, którą miałem okazję jakiś czas temu zagrać, potraktowany zupełnie od innej strony, jakby problem nie jest trudny, ale problemów jest na tyle dużo, trzeba wybrać, które rozwiążemy.
Jasne. Bo te inne wrócą kiedyś i staną się większe.
Tak, i głównym problemem po kilku sesjach dla drużyny staje się dokonywanie wyboru, których problemów będziemy musieli odrzucić jako nierozwiązane i z których rzeczy musimy zrezygnować, czyli na przykład, których NPC-ów zostawimy na śmierć.
Mhm. Mhm.
Upraszczając, tak?
Co nie zmienia faktu, że ilość tych wyborów wpisuje się w ten jeden ogólny problem.
Tak.
Tak.
Dokładnie, problem decyzyjny.
Plus drzwi są zamknięte pod tym, w tym znaczeniu, że nie wiecie, co jest za nimi.
Tak.
Nie wiecie, jak ten problem się potoczy. Musicie wybrać, mając jakieś wskazówki, ale nie wiedząc do końca, o co chodzi.
Tak, ale chodzi... Tak, ale chodzi mi o to, że jakby decyzja graczy może być również ten, że tak powiem, krok wcześniej, tak? Żeby w ogóle zdecydować, które właściwie my drzwi idziemy, tak?
Mhm, tak. Co zostawiamy? No i tak, jeszcze ostatni, bo naprawdę musimy kończyć.
Patrzę na te drzwi, to mi się przypomina taki gif z Mattem Mercerem. Takie sytuacje, lepiej, dobrze i najlepiej. Na pierwszym obrazku wymyśl graczom piękne miasto.
Aha.
Drugi obrazek. Wymyśl graczom kilka miast, żeby mogli wybrać, do którego chcą pójść. I na ostatnim, a to wszystko i tak jest jedno i to samo miasto. I tak w sumie byłam ciekawa, jak podchodzisz do takiego pomysłu przesuwania komórek za drzwiami. Jeżeli gracze na przykład dojdą do wniosku, że bo wymyśl, że mistrzyni gry wymyśliła sobie, że klucz ma karczmarz, a gracze stwierdzą, idziemy do wiedźmy, na pewno wiedźma coś o tym wie, to przesuwamy komórkę, okej, wiedźma też może wiedzieć i im to powiedzieć.
Mhm. Powiem tak. To zależy od konwencji, jaką gramy i na co się umówiliśmy z graczami.
Są takie konwencje, w których nie ma z tym absolutnie żadnego problemu i zresztą na tym też polega blokowa konstrukcja scenariusza, że na przykład wiemy, jakie informacje chcemy dać graczom, ale który NPC da graczom te informacje, to jest absolutnie obojętne. Mamy różne pomysły i w zależności od tego, co gracze zrobią, po prostu tak dostosowujemy fabułę, żeby to zadziałało. Z drugiej strony, jeśli na przykład dogadujemy się, że gramy bardzo konkretną sesję śledczą, no to nie wymyślamy na bieżąco, kto zabił, tylko mamy w jakiś sposób całą skonstruowaną fabułę, która nas prowadzi i możemy zmieniać umiejscowienie wskazówek, dodawać następne, zmieniać motywację NPC-ów, żeby bardziej albo mniej pomagali graczom, w zależności od tego, co jest potrzebne. No ale wtedy są takie elementy, które są stałe, bo konwencja śledztwa zakłada, że my wiemy, jak to śledztwo, w sensie jak ta zbrodnia została wykonana, żebyśmy mogli pozwolić ją śledzić. Więc tutaj bardzo mocno zależy to od konwencji i od rozmowy z graczami przed sesją, czego chcemy, bo jeśli gracze się poczują oszukani przekładaniem tego, co jest za drzwiami, to tego nie robimy. Jeśli gracze mówią, ja chcę mieć fajną, emocjonującą przygodę, nie interesuje mnie, które to są drzwi, kto trzyma ten klucz, chcę, żeby to było emocjonujące dla mnie, to sobie przekładajmy za tymi drzwiami, co tylko chcemy. Tak z mojej perspektywy, trzeba się po prostu dogadać. Ja na tym niestety muszę tę prelekcję skończyć, bo muszę zaczynać następną. Także bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie mojej rozbudowanej metafory.